Dzisiaj chciałbym coś zakończyć na kanale. Oglądacie właśnie szósty i ostatni odcinek z przeglądania katalogów LEGO na daną połowę roku. Stwierdziłem, że kontynuowanie tej serii nie ma sensu, ponieważ nie mieszkam w żadnej Warszawie i nowy katalog często dostaję z wielkim opóźnieniem. Takie odcinki robią również inni, więksi ode mnie LEGO-tuberzy, więc zawsze możecie obejrzeć przegląd u nich. Katalogi są dostępne w internecie za darmo, do zobaczenia strona po stronie i możecie sami je przeanalizować, macie swój rozum, swoją umiejętność kreowania własnego zdania na jakiś temat i nie potrzeba wam do tego mojej narracji. Jeśli ja będę chciał przedstawić jakieś swoje poglądy, zrobię to przy okazji innego filmu. Czas, który byście marnowali na oglądanie mojego odcinka z przeglądu katalogu, lepiej przeznaczcie na czytanie jakiejś książki, trening lub spędzenie czasu z kimś dla was ważnym. Ja się z wami żegnam, cześć.